Czołem, tak jak kiedyś mówiłem, mieszkałem za granicą około 3 lat w Holandii, Górna Holandia. I poznałem na portalu na Badoo pewną Holenderkę. No, rozmowa się jakoś kleiła. Zaraz szybko chciała się spotkać. A wyglądała ona tak. U Polek z takimi zachowaniami się jeszcze nie spotkałem. No, rzadkość, no. Ogólnie Polki to są sztywne, jakby miały kija w dupie. Rozmowa jest z nimi jak z niektórymi, jak z dupą w nocy. Jeżeli próbujesz ty zagadać, to dostajesz odpowiedź w stylu aha, no, tak, nie, nie wiem, wiem, byłam, nie byłam. No z tamtą, z Holenderką, no widać jak w ogóle rozmowy szły. W ogóle jak znajdziesz jakieś poczucie humoru Polki, to jest, zdarzało mi się to znaleźć, ale te laski już są, no wiadomo, no przecież to jest w ogóle jak rzadkie, rzadkie w ogóle do znalezienia, jak, no one wiadomo już pozajmowane, to jest znalezienie takie to jak szukanie w ogóle igły w stogu siana. Natomiast u Holenderek czy Niemek to jest norma. Ale tak jak rozmawiałem w ogóle z Niemkami, co jeszcze w ogóle też opowiem w jakimś tam kolejnym odcinku, to też tak o zwykłą pracę chodzi, jak w ogóle będzie, jak byłem, no jak ze mną same zagadywały tam i takie tam, nie było u nich w ogóle właśnie tych Tinderów, Badooerów, Instagramów. Mam do nich Instagrama, też omówię ich Facebooki i Instagrama, bo nie do niektórych mam właśnie kontakty przez Face'a i Instagrama.
No ogólnie, tak jak mówię, trzeba być, żeby one nie chciały z tobą gadać. W sumie to nie wiem, co tam trzeba robić. Nie wiem, chyba musiałbyś, nie wiem, z jakimś nożem chyba wlecieć i nie wiem, straszyć się albo nie wiem, co tam odpierdalać, chyba, nie wiem, pobić chyba. Bo tak to możesz być normalnie. Jak będziesz dobry, one same będą za tobą latać, będą gadać, nawet jeżeli w ogóle mają, wiesz, jakichś chłopaków. A jeżeli zaproponujesz jakieś spotkanie, ona się z tobą nie spotka, bo ona ci powie, że ma po prostu chłopaka, albo możecie po prostu wyjść jako znajomi. Nie, sorry, ale ja mam, wiesz, chłopaka. A jeżeli w większej grupie ona wyjdzie, a tak to ona nie będzie chciała wychodzić. Także to kiedyś tam też będę omawiał na przykładach, jak w ogóle z filmikami, jak było właśnie za granicą z Niemkami i Holenderkami w pracy. No oczywiście Holenderka, tam jakieś Instagramy, nie Instagramy, nie ma czegoś takiego, znaczy ma, ale ona z tego nie korzysta i nie wypina w ogóle, nie dodaje do swoich relacji, wiesz, jakiegoś wypinania dupy, pokazywania cycków, wiesz, musi być przecież u Polki milion, milion pozycji, wiesz, przed lustrem w kiblu, przed pokoju, przed lustrem, winda, to jest w ogóle już norma taka na tych Instagramach. U niej czegoś takiego nie ma. Nawet jeżeli ja miałem jakiś problem, to ona zawsze mi, bo chciała, była chętna pomóc, jakaś empatyczna, nie wyśmiewa, jakieś problemy starała się też rozwiązać, albo zagadać chociażby z tobą, wiesz, popierdolić o jakiejś dupie Maryni, żeby tylko w ogóle, żeby z tobą gadać, jeżeli masz jakiś problem, nie?
Ogólnie Polki są sztywne, w ogóle jakieś rozmowa z nimi idzie w ogóle jak woda pod górę. Z tamtymi natomiast mogłeś gadać, w ogóle jakieś poczucie takie humoru. Możesz być w ogóle kompletnym w ogóle bucem, mułem bagiennym, one i tak będą z tobą chciały gadać i żartować. Podobnie mają Niemki. W ogóle Polki są sztywne w rozmowie, rozmowa z nimi, tak jak mówiłem, jest jak z dupą w nocy, jeżeli nawet w ogóle są sztywne w łóżku, ty masz latać koło nich, odpierdalać jakieś tańce na kutasie, kurwa, klaskać uszami i ona i tak nie dogodzisz, i tak, i tak. Stanie było normalne. Powiedziała, że będzie tęsknić. Jak wracałem, to zażartowała tylko po prostu, że Może mnie zabierzesz, to poznam w końcu swoją teściową. A tutaj rozstanie w ogóle z Polką, to masz jakieś, niektóre się mszczą, wysyłają jakieś wiadomości do swoich gachów, że mają tyle w ogóle jakichś gości, że ona go zdradzi, to, sro, tamto. Tam nie, za granicą u Holenderek nie ma czegoś takiego. Nawet w ogóle jeżeli ona już z tobą się spotka, ona trochę posiedzi na tym Badooerze czy tam czy Tinderze, ale później ona z tego rezygnuje. A jeżeli chodzi o Polkę, tutaj podam jeden przykład, bo mało wchodzę na te portale, już mi się w ogóle odechciało. To tutaj pokażę, jak rozmawiało mi się z Polką. No rozmowa oczywiście drętwa, sztywna, sztywna, jakby miała kija w dupie. Jak z dupą w nocy rozmowa. A wyglądała ona tak, w ogóle bez sensu w ogóle dla mnie ta rozmowa. Wyglądała ona mniej więcej tak.
Mówiłem, że chciałem się spotkać, ona nie ma czasu. Godzinę, półtory wyjść, nie ma czasu w weekend, bo ma jakiś tam remont i zajmuje się tym remontem. Ktoś tam u niej remontuje, coś ona tam robi. No to później mówi do mnie, żeby do niej zadzwonić. No to a więc zadzwoniłem, a później ona pisze, pytam się w takim razie, mówię, żeby zadzwonić, to czemu w takim razie nie odbierasz tego telefonu? No, przez Messengera. Ona no chciała, żeby zadzwonić, ale ona nie lubi rozmawiać przez telefon. A przed chwilą mi powiedziała, żeby do niej zadzwonić. Kurwa, logika. I rozmowę urwałem, bo już nie chciało mi się w ogóle jeszcze... Ja na takiej wyjebce do niej w ogóle podszedłem do rozmów z nią. Ale to i tak jest mało, bo też poznałem jakąś laskę przez jakiś portal i rozmowy wyglądały mniej więcej tak.
Tak, czyli że za to, że ja się z nią spotkam, za to, że będę z nią rozmawiał, ja mam jej za to zapłacić. Ja mam jej za to zapłacić, bo ona nie ma pieniędzy. Ona źle się czuje i jej się do roboty nawet nie chce iść w ogóle. To za to, że ja się z nią spotkam, mam po prostu i sobie pogadam za rozmowę, ja mam jej za to zapłacić. Ale co tam, wystarczy mieć przecież jakiś tam w miarę ryj, u laski, zawsze jakiś kukold się znajdzie, który nawet jej w ogóle nie dotknie, nawet nie zobaczy. Nie no, znaczy na żywo jej nie zobaczy, tylko ona wyśle mu zdjęcie jakieś i to wystarczy, żeby jakiś kukold, baran, przesłał jej za to pieniądze. Później dziwić się, że w ogóle mamy rynek matrymonialny w Polsce zjebany. No zjebany, po prostu zjebany. Rynek matrymonialny w Polsce woła po prostu o pomstę do nieba, co widać na tym.
Wiem, ja wiem, ciężko w to uwierzyć, ale jak poczytać te komentarze, to naprawdę to albo ci goście są ślepi, ale poziom desperacji i kukolstwa w ogóle jak widać w Polsce, no już osiągnął master level, maksymalny level w ogóle w Polsce już jest osiągnięty, nawet w ogóle widać to po samobójstwach w ogóle w Polsce, co podaje WHO. Na sześciu facetów zabija się jedna laska. No oczywiście jak Gach ma jakiś problem, jakieś zadłużenie, coś takiego, on musi zapierdalać. On musi zapierdalać, żeby na to wszystko pospłacać, zarobić. On musi mieć. Ale nie, laska to wystarczy wleźć w ogóle na jakiś portal społecznościowy, coś takiego. W ogóle dać ogłoszenie. Najlepiej to w ogóle tak jak pokazywałem, ciężka praca na Camgirl czy coś takiego. W tym odcinku to było. No wystarczy, że da jakieś ogłoszenie na jakimś portalu. Poszukam sponsora i już wiesz, beta, już same bankomaty to już w ogóle same do niej w ogóle przyjdą, ona faktycznie już nie, praktycznie już nie musi nawet do roboty jest. Tamta w ogóle z tego filmu, ona miała 19 lat. W ogóle tak wygląda rynek matrymonialny w Polsce. To się przekłada też na to, że spora ilość gości w ogóle nie chce się w ogóle wiązać w pary. Raz, że tu jest więcej samobójstw, lasek jest więcej, więcej mamy kobiet praktycznie w każdej grupie wiekowej. A w ogóle kto by chciał w ogóle taką zdzirę z takim przebiegiem w wieku 19 lat, jak ona robi to już od iluś tam lat, Daję te ogłoszenia na jakichś tam portalach, szukam sponsora. Kto by w ogóle taką zdzirę chciał z takim przebiegiem, jakim normalny facet by taką wziął? No, nie no, beta bankomat on przyjmie wszystko, aby to była, aby miało pipę. Aby to była laska i miała pipę i to wystarczy. Także Karynki dobrze spierdoliły nam rynek matrymonialny w Polsce tym tinderstwem, badwerstwem. Seks kamerki, nie seks kamerki, bo laska w Polsce ma, no dobrze jak widać. Na 6 gości zabija się tylko jedna laska. Także na dzisiaj to by było na tyle i do następnego. Będzie szczerze, będzie prawdziwie i bez lipy. Narty.